Had no need to fight tonight, tonight.
Hejka, hejka, z tej strony Korcia, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj witam Was w pierwszym odcinku ze Speed Builda, w sensie takiego, takiej miniserii speedbuildowej, e, którą będzie tutaj na kanale się pojawiała w najbliższym czasie i o której już zresztą Wam e, mówiłam, ale zaraz zanim wyjaśnię Wam wszystko, o co tutaj chodzi, e, to chciałam Was zaprosić na mojego Instagrama, znowu tak po raz kolejny, <laughs> ale chcę, żeby było nas tam jak najwięcej i mój Instagram Korcia, w opisie macie moją nazwę, możecie mnie wyszukać, więc zachęcam do obserwowania. E, tak, i możecie zostawić łapkę w górę oczywiście, jeżeli, jeżeli filmik Wam się spodoba. Słuchajcie, już nie gadam, tylko przechodzę do konkretów, a mianowicie, co to ma być za seria, bo może jeszcze nie wszyscy z Was wiedzą i słyszeli o niej, ale pisałam w niej, o niej na przykład właśnie na Instagramie między innymi. E, pomyślałam sobie, że zrobię taką miniserię ośmioodcinkową e, z speedbuildów, w której w każdym z odcinków będę robiła domek dla poszczególnej ilości simów. W sensie, wiecie, dla rodzinki jedno, dwu, trzy, cztero, pięcio, sześcio, siedmio i ośmioosobowej. W każdym odcinku będzie się pojawiał tak jakby jeden sim więcej do tej rodziny, więc mm, domek będzie nam się powiększał, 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 aż do ośmiu simów. I teraz tak, myślałam sobie na początku, że zrobię osiem innych domków. E, wiecie, osiem różnych domków, każdy dla tej, takiej, tej ilości simów określonej. Ale pomyślałam sobie, że ciekawiej będzie, jeżeli będę ciągle przerabiała jeden i ten sam domek. Powiększała po prostu o kolejną ilość simów. Myślę, że taka ewolucja takiego domku będzie dość e, ciekawa. Oczywiście po każdym odcinku będę Wam ten domek udostępniała. Ten domek jest bez modów, także jeżeli macie takie dodatki, których ja używam, to będziecie mieli w pełni wyposażony domek do pobrania gotowy. Także jeżeli macie ochotę, to oczywiście ten, który teraz widzicie, który się buduje, będzie udostępniony w galerii. No i co? I w tym odcinku właśnie budujemy domek dla pierwszego sima, w sensie dla jedne, jednego sima. Na taki może startowy to nie, bo on trochę drogo mi wyszedł, on chyba kosztuje około sześćdziesiąt tysięcy, jak potem sprawdziłam. E, więc no, ale to jest taki domek właśnie poświęcony jednemu simowi. Za tydzień będzie pewnie odcinek, który będzie, w którym powiększymy ten domek do dwóch simów, chociaż tutaj on, um, zaraz zobaczycie zresztą, wyszedł mi dość spory, jak na jednego sima, ale wydaje mi się, że, że jest ok. Przecież nasz sim, jeżeli jest sam jeden, to nie musi siedzieć w ciasnym domku, tylko dość takim rozbudowanym. E, więc, więc ten domek właśnie, jak widzicie, tworzy się dla jednego sima. Mm, no i pomyślałam sobie właśnie, że to będzie dobry sposób, żeby ten domek, o ten, który właśnie teraz Wam zbuduję, w tym odcinku ewoluował przez osiem odcinków aż do takiego poziomu, gdzie już będziemy musieli mieć miejsce dla ośmiu simów. Nie wiem, jak ja to zrobię. Pierwszy raz, pierwszy, pierwszy odcinek jest dość łatwy, dość fajny do zrobienia, no ale dalej zobaczymy, jak to <laughs> będzie się toczyć. Ehm, dajcie znać, czy fajny, czy podoba Wam się ten pomysł i czy będziecie śledzić tą serię i czy przydadzą Wam się takie domki. Właśnie ja to też głównie dla Was e, chciałam zrobić, bo często dostaję takie pytania pod speedbuildami czy coś, czy zrobię domek dla jednej rodziny, dla jednoosobowej rodzinki, czy zrobię domek dla trzyosobowej rodzinki, czy zrobię domek dla sześciu, dla pięciu. No to teraz będziecie mieli sobie takie domki gotowe u mnie w galerii e, do pobrania. Także mam nadzieję, że się ucieszy-, ucieszycie, a teraz może tak mało, mało parę słów o tym domku, który właśnie teraz widzicie na ekranie, który się buduje. Szczerze Wam powiem, że nie miałam jakoś zbytnio do niego zamysłu. Trochę zaczerpnęłam jakiejś inspiracji, jeżeli chodzi o kształt, o bryłę i tak dalej. Jak wiecie, ja nie umiem robić <laughs> domków takich w sensie bryły, jakiejś ciekawej, nie umiem robić dachów, to moje przekleństwo. <laughs> Dlatego też właśnie mm, trochę tam się wspomogłam, co by tutaj można było, jak, jak, jaką fajną bryłę można by było uzyskać. I myślę, że nie przekombinowałam, jest ona taka zwyczajna, tylko tam dodałam troszkę taras i tak dalej, i tak dalej, więc, e, więc tak to wygląda. Jeżeli chodzi o styl domku, jakoś tak nie miałam, e, nie miałam, wiecie co, e, pomysłu, <laughs> ale jak już widzicie pewnie, no, także właśnie to wyszło w takim stylu e, bardziej takim właśnie trochę wiejski, taki wiejski domek, e, wydaje mi się, ale dość, e, dość taki sympatyczny. Powiem, chyba pierwszy raz taki robiłam domek w takim <laughs> stylu, w takim trochę innym niż takim nowoczesnym, szaro-białym, wszystko i tak dalej. Ale wydaje mi się, że nawet spoko to wyszło. Tutaj też trochę prze-, przewaga jest takiego błękitu, takiego morskiego koloru, takiego w ogóle niebieskiego różnego rodzaju. Um, Jedyne co, to sypialnia została zrobiona właśnie taka mm, trochę inna, a reszta domku jest w podobnej kolorystyce. No, wydaje mi się, że jest on taki w miarę okej, chociaż może nie wszystko tak do siebie idealnie pasuje, że coś jest takie inne jedno od drugiego, ale myślę, że ma to jakiś taki swój w tym urok właśnie. Tak jak widzicie już pewnie, że jak stworzyłam kuchnię, więc kuchnia wyszła jak wyszła, no i cóż tu poradzić. No, powiem wam, że podoba, spodobało mi się to takie e, e, robienie tego domku i w ogóle myślę, że ta seria w miarę fajnie powinna nam się potoczyć, tylko czy będę miała pomysły po tym, jak ten domek jeszcze bardziej rozbudować na większą ilość simów. Powiem wam szczerze, że miałam takie dzisiaj trochę natchnienie, bo dzisiaj jak to oglądacie, to ja też to dzisiaj nagrywałam. Miałam jakąś taką wenę, <laughs> jakoś tak mnie poniosło i wyszło co wyszło. Nie jest to jakieś na pewno super wybitne, ale mam nadzieję, że jakiejś części z Was się spodoba i może ktoś będzie chciał sobie ten domek na przykład pobrać. Salon też jest taki dość taki ubogi, <laughs> czy ubogi, taki dość um, ogólny, bo jest tylko kanapa, dwie puf postawiłam i, i telewizor i tyle. E, zaraz zresztą zobaczycie, że też powstanie, czy już widzieliście, że powstał właśnie kominek też, także jest takie miejsce mm, też dość em, jakoś tak niespotykane. Nie w każdym domku stawiam kominek, a tutaj tak jakoś on mi podpasował, fajnie, fajnie wyglądał. E, wydaje mi się, że ten domek jak dla jednej osoby, dla jednego sima jest dość taki przestronny. Myślę, że można się tu odnaleźć, można tutaj wszystko zrobić. I najbardziej z tego wszystkiego i tak podoba mi się ogród. Ogród zobaczycie na końcu, ale jakoś tak najbardziej mm, podoba mi się, jak mi to wyszło. Mm, tak nawet w miarę, w miarę fajnie i myślę, że mm, taki dość funkcjonalny jest i fajnie się będzie spędzało simom tutaj, na przykład naszemu bardziej, bo nie ukrywam, że bardziej robiłam ten domek pod simkę niż pod sima, ale myślę, że simowie też by się tutaj odnaleźli, czyli panowie, panowie simowie by się tutaj <laughs> odnaleźli, myślę. E, ale no, ze przyjaciółmi takie spędzanie czasu w tym ogrodzie myślę, że by było fajne. Także ten ogród, tak jakby ten, <laughs> tą kropkę nad i tego domku zostawiłam wam na koniec, więc na końcu sobie mm, zobaczycie ten właśnie, mm, ten właśnie ogród. Teraz już patrzę, że pewnie przeszłam do sypialni. Tak jak widzicie, sypialnia jest właśnie w takim kolorze taka brzoskwinia, taka, taki pomarańcz lekki, wyblakły. No i sypialnia już jest tak typowo pod babkę zrobiona, bo po prostu jest tam i, i duża szafa, i toaletka, i lustra, lustra, lustra. Z sypialni jestem tak dwa na dwa na dziesięć um, zadowolona, bo jest taka to całkowicie nie w moim stylu, takie w ogóle coś takiego, że raczej bym czegoś takiego nie stworzyła, jednakże do tego domku jakoś fajnie mi się wpisała. Jest taka, nie jest taka idealna, jest taka prosta. Tak jak właśnie myślę, że mm, można by było powiedzieć do remontu, że ona jest tylko taka zwyczajna. Potem można ją sobie poprawić, jeżeli Simka czy tam Sim będzie miał już partnera, żeby to, to było wszystko do przeróbki. Myślę, że w dalszych częściach tego speed buildu, wyzwania speed buildu będzie ta sypialnia się zmieniała, wiecie, trochę. <clears throat> Ale tak jak pomyślałam sobie, że takiej pierwszej simki, wiecie, jeszcze panny, <laughs> bez męża, bez chłopaka, bez dzieci, myślę, że taka fajna, dość ciekawa. Ten drugi pokój, który też tam jest, pomyślałam sobie, że będzie jako, figurował jako właśnie takie biuro, w którym właśnie będzie można sobie popracować chwilę. Więc w sumie nic oprócz biurka, komputera, tam chyba postawiłam jeszcze fotel i, i sztalugi, nic się więcej nie znalazło w nim. Ale to właśnie jest takie miejsce, gdzie tak jakby typowo powiedzmy do pracy. No i też walczyłam stale <laughs> bardzo z tymi półeczkami nad, nad biurkiem, bo chciałam tak to fajnie powiesić, żeby fajne rzeczy poustawiać, no ale oczywiście się nic nie chciało postawić, więc się zdenerwowałam i poprzyklejałam plakaty. Takie ala troszkę, żeby jakby Powiedzmy, że osoba dana była na przykład weterynarzem czy tam kimś i po prostu takie, takie plakaty tam zawisły, że tak powiem. <laughs> No okej, dobrze. No i w sumie tyle by było z domku, z, we, z wnętrza domku, więc przeszłam już do, do właśnie, do, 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 do. E, przeszłam do... Ojeju, brakuje mi słowa <laughs> cały czas. Przeszłam do ogrodu, o, przeszłam do ogrodu, e, gdzie już tutaj tak wymyśliłam pewną koncepcję, czyli kwiatki, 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 kolorowo, kolorowo, kolorowo. E, I lubię właśnie, najbardziej chyba to mi sprawia największą radość tworzenie właśnie ogrodów simom. Lubię bawić się tymi kwiatami, ładnie je ustawiać, ładnie mm, dekorować, ale jak już wy chyba widzicie, to widzicie już właśnie, jak powstaje ten ogród taki już, wiecie, i grill, i wszystko. No dość tak ciekawie myślę, że to wyszło. Nie wiem, czy nie jest zbyt, zbyt wiele tych kwiatów, ale wydaje mi się, że, że jest okej. Dobra. Także już pewnie przechodzimy powoli do oglądania wnętrza domku, także oglądajcie sobie powoli ten, to wnętrze. A ja się z wami teraz żegnam. W komentarzu przypnę wam, pod jaką nazwą domek się znajduje, ale jak wejdziecie do mojej galerii, to na pewno znajdziecie ten domek w udostępnionych. Mój, moja nazwa na Origina też jest w opisie, więc sobie zajrzyjcie. A ja już się teraz z wami żegnam. Dajcie znać, czy podoba wam się zamysł na tę serię, czy będziecie oglądać, czy będziecie korzystać, czy będziecie podglądać, jak ten domek będzie się zmieniał. A ja uciekam. Buziaczki, dziękuję, że obejrzeliście. No i do usłyszenia w kolejnych moich filmach. Buziaczki i pa pa!